Hej, dzisiaj temat roślinny, a właściwie taki wegańsko-dietetyczny. Jest wiele argumentów za tym, żeby przejść na jasną stronę, na stronę mocy roślin, na odżywianie roślinne. Ale na każdy argument zawsze, ale to zawsze, ktoś wymyśli jakiś kontrargument. Chociażby ten argument był, wydawałoby się, niepodważalny, to zawsze ktoś coś wymyśli, nie? Z tego wzięła się między innymi grupa wierząca, że świat jest płaski, bo ktoś po prostu wymyślił kontrargument do tego, że świat jest okrągły i wiele osób uwierzyło w to. I tak jest ze wszystkim. Ogólnie jeżeli mówimy o argumentach za przejściem na odżywianie roślinne, to ktoś co chwilę podrzuci jakiś dziwny komentarz w stylu: a ja to nie mogę przejść na odżywianie roślinne, bo lubię smak mięsa. No dobrze, to mamy masę substytutów mięsa, które smakują jak mięso, wyglądają jak mięso, więc nawet ten grzyb, o którym opowiadałem jakiś czas temu, który smakuje zupełnie jak kurczak, jest świetnym substytutem mięsa. No ale wtedy pojawi się kolejny inteligentny komentarz w stylu: o, ci weganie to tak poszukują smaku mięsa, bo ich mózgi poszukują tego smaku. Więc mózg potrzebuje mięsa, więc trzeba jeść mięso. I te komentarze zapętlają się w takiej wzajemnie wykluczającej się śmiesznej pętelce. Ale jest jeden taki argument za przejściem na odżywianie roślinne, który można powiedzieć, że jest niepodważalny. 75% populacji wegan stanowią kobiety. I właściwie mógłbym tutaj skończyć i część z panów domyśli się, o co mi chodzi. No, jeżeli mamy populację, w której 75% stanowią kobiety, to wiadomo, że spora część tych inteligentnych i empatycznych pań będzie miała problem ze znalezieniem inteligentnego i empatycznego faceta. Faceta, który nie chce co rano wyciągać z lodówki jelita napchanego szczątkami zwierząt, żeby to zjeść. Tylko takiego roślinojada, nie? No więc panowie, ja to tylko tutaj zostawię.
Ale dlaczego tak duża część populacji wegan to kobiety? Tutaj pojawia się z kolei temat instynktu macierzyńskiego. Kobiety mają, wiadomo, wrodzony instynkt macierzyński, ale to jest dosyć skomplikowany mechanizm, który sprawia, że kobieta będzie w danej chwili zachowywała się jak lwica i broniła swoje dzieci, ale jednocześnie będzie też taką falą, która chce torować przyszłość swoim dzieciom. Będzie myślała o ich przyszłości, o tym, żeby zapewnić im jak najlepszą drogę. Więc łatwiej jest paniom pojąć względy ochrony środowiska, względy podtrzymywalności tego sposobu odżywiania, bo myślą o przyszłości swoich dzieci, chcą zapewnić im stabilną, podtrzymywalną przyszłość, więc to jakby działa w ten sposób. Najtrudniej jest to pojąć z kolei dzieciom i nastolatkom i bardzo fajnie widać to, jeżeli ktoś bawi się analityką i statystyką ogólnie. W Google Analytics, jeżeli mamy swój kanał, to bardzo ładnie widać, skąd pochodzą jakie komentarze i można sobie to dzielić po grupach wiekowych, populacji i tak dalej. Więc polecam się pobawić, jak ktoś lubi takie rzeczy. Ja lubię. Więc najtrudniej jest zrozumieć te wszystkie argumenty dzieciom i młodzieży, tak mniej więcej do 15 lat, dlatego że te grupy zupełnie nie przejmują się przyszłością. Mają rodziców, żyją chwilą, bawią się. To jest w ogóle wspaniały oczywiście okres życia, ale absolutnie nie myśli się o przyszłości. Nie ma się w głowie takiego poczucia odpowiedzialności. To się pojawia oczywiście później, ale 5-15 lat to są grupy, z którymi no nie da się pogadać za bardzo. Nie ze wszystkimi oczywiście, nie umniejszam, ale statystyka mówi swoje. Podsumowując, uważam, że kobiety powinny mieć dużo więcej do powiedzenia w tych względach środowiskowych i przyszłości planety. I no skoro już mówimy o paniach i o odżywianiu roślinnym, to chciałem wam dzisiaj pokazać bardzo ciekawy profil na Instagramie. Profil Jem, bo żyję. Profil prowadzony przez panią, oczywiście z bardzo ciekawymi artykułami i wezmę dzisiaj na tapetę jeden z nich. Lecimy.
Dzisiaj biorę na tapetę błonnik rozpuszczalny, który jest paliwem dla naszej flory jelitowej. I bardzo polecam zgłębić temat błonnika, który, jak wiadomo, występuje wyłącznie w świecie roślin. Warto wczytać się w badania prowadzone na przykład przez doktora Denisa Burkitta, który badał działanie błonnika na ludzkie zdrowie od samego początku do końca. I to dosłownie, ale to już zostawiam ciekawskim. Błonnik rozpuszczalny prawie w całości ulega degradacji bakteryjnej w jelicie grubym, jest pożywką dla dobroczynnych bakterii, które mają szereg zadań w naszym przewodzie pokarmowym, pęcznieje w środowisku wodnym jelita cienkiego, zwiększa gęstość treści pokarmowej, zwalnia czas pasażu w jelitach, ma zdolność wychwytywania toksycznych związków, zapobiega ich wchłanianiu, odgrywa dużą rolę w zaburzeniach gospodarki jelitowej, zmniejsza stężenie cholesterolu, wiąże nadmiar kwasów żółciowych, zwiększa wydalanie tłuszczu, opóźnia wchłanianie trójglicerydów i to wszystko przekłada się na zachowanie odpowiedniego zdrowia naszych jelit, a w następnej kolejności całego organizmu. Bardzo łatwo dostarczymy sobie rozpuszczalnego błonnika, spożywając rośliny takie jak owies, jęczmień, nasiona roślin strączkowych, fasola, groch, soja, soczewica, bób, orzechy, siemię lniane, owoce takie jak jabłka, gruszki, śliwki, morele, brzoskwinie, cytrusy, owoce jagodowe, warzywa, np. pietruszka, marchew, bakłażan, brokuły, brukselka, kalarepa, cebula. Polecam więc zwrócić szczególną uwagę na ilość błonnika, jaką dostarczamy do swojego organizmu. Polecam obserwować profil na Instagramie Jem, bo żyję. Bardzo ciekawe artykuły. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej.